Cześć, jestem Kinga i chodzę do pierwszej klasy technikum rachunkowości. Rok temu wybrałam ten kierunek i nie żałuję. Z pewnością zastanawiasz się, czym jest nowy zawód technika rachunkowości. Dziś jestem tu po to, aby pokrótce opowiedzieć Ci, na czym to polega. Pamiętaj, że kto pyta, nie błądzi. Technik rachunkowości to zawód z perspektywą pewnego zatrudnienia. Obecnie brakuje osób z wykształceniem technicznym do wykonywania zawodu księgowego i analityka. Kierunek ten niesie ze sobą poznanie zasad rachunkowości i finansów oraz pracy z wykorzystywaniem oprogramowania finansowego. Możesz również planować dalszy rozwój na studiach ekonomicznych. Perspektywy pracy jesteś w stanie prowadzić własne biuro rachunkowe lub też współpracować z Stowarzyszeniem Księgowych w Polsce. Masz możliwość pracy na stanowiskach takich jak księgowy, kadrowy, analityk, biegły rewident czy też doradca podatkowy. Gwarantujemy, że z nami zdasz wszystkie kwalifikacje i rozwiniesz swój potencjał. Ja wybrałam ten kierunek, ponieważ od zawsze interesowała mnie praca w biurach oraz to, iż w tym zawodzie należy na bieżąco udoskonalać własną wiedzę.